Siemanko, ja jestem Ray, witam was w kolejnym odcinku z serii Beat Cop. Tak więc kończę naszą przygodę. Dałem sobie logo Drakonii, bo ciągle ten zapominam, że ma być na odcinkach logo Drakonii. Tak jest. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, komentarza pod spodem, żeby czerwony magik się zamienił się na szary. Nie zapomnijcie dzwoneczku. A my co? Kontynuujemy przygodę w serii Beat Cop. Nie pamiętam, co było ostatnio. Mam samą pamięć. Serio. Komisarz się do Brooklyn, Nowy Jork. 86. Dziś teraz niespokojna emerytura. Holy shit. Jak zwykle spóźnieni. Szefie, siedzimy tu od 15 minut. Nikt cię nie pytał, McNab. W takim razie sprawdźmy poprawność mandatu. Widzę, że umiesz już wystawić mandaty, Kali. Co nie powiesz? Dobra robota. Na dzisiaj coś wyjątkowego. Opony i światła. O chuj. Wiem, że to uwielbiacie. Po 4 mandaty. Ech, coś się nie podoba, McNab? Nie, szefie. Wspominam wczorajszy wieczór. Okej. Myśl o dzisiejszym robocie. Tak jest. Kelly ma na ciebie wiadomość. Dzisiaj o alimentach. Tak? Musi być coś ważnego, musi być coś ważnego. Skoro budzą mnie w nocy zamiast ciebie. Uuu, mam zepsuty telefon. To sobie go napraw, bo nie chcę powtórki. Dobrze, szefie. A wiadomość? A, tak. Tak się wkurwiłem, że aż zapomniałem. Dzwonił Jabłoński. Mówił, że chodzi o jakiegoś Terence. Tak. Wyjaśnij ci, kiedy co do niego zadzwonisz. O, ale dopiero po 11 AM. I przed 14 PM. Dziękuję, szefie, to naprawdę ważne. A poza tym w twojej okolicy ukrywa się zbieg, kurwa. Bądź uważniejszy niż zwykle. Może go złapiesz. A jeszcze jedno, Kelly. Na koniec dnia masz rentę alimentów. Renta alimentów $600. Skarbówka już cię o ciebie pytała. Kurwa. Wiem, pamiętam. No dobra, to koniec pierdolenia. Tylko tylu wraca, ile wychodzi, jasne? Cortez! Tak, sir. Lubisz swoją pracę? Tak, sir. Lubisz seks analny? To zależy. To proste pytanie, tak czy nie? Nie, sir? Czyli codziennie dajesz dupy bez satysfakcji?
No to na to wychodzi se. Czyli bardziej przypominasz kurwę niż policjanta, tak? Tak? Czy to robienie, że mnie twoja Alfonso, tak? Nie, tak, sir? To wypierdolę się zrób trochę kasy. <laughs> Widzieliście moją oliwę do gnata? McNab, nie świntusz. Dobra, widzieli ktoś czy nie? Ja przyznaję się, miałem oparzenia. Dobra, zatrzymaj ją sobie. <laughs> Zwija nam gość pobliskiego więzienia. Zwijał nam gość z pobliskiego więzienia. Miejcie oko na Włochów, pewnie go ukryją. Kadewet. Coś więcej wiadomo? Póki co nie, po prostu jest z mafii. Shit. Będą go kryć makaroniarze. Cortez. Hej Klaus, potrzebuję pomocy. Znowu? No to, na pewno. Jaki jest najlepszy sposób, żeby przeprosić kobietę? Za co? Prawnik powiedział, żebym o tym nie opowiadał. O kurwa. No to nie, że. A kim ona jest? Ile ma lat? Dobra, nieważne. O shit. Czy jesteście dumni ze swoich penisów? Ja tak. Ja byłem. <laughs> Co za podchwytliwe pytanie. Zastanawiam się nad ekshomunicjonistami. Kurwa! To znaczy, czego oczekuję, wiecie, kiedy pokazują uznania? Odrobiny ciepła? Czemu wciąż opatrzysz na mnie? <laughs> O, kurwa. Ta gra im dalej w las, tym bardziej jest popierdolona. Lubię takie gry. Takie gry są najlepsze, kurwa jego mać. Dobra, Kelly, zajmij się tymi mandatami. O shit. A my spadamy ze przekąśni. Oczywiście, wy się opierdalajcie. Pamiętasz, co masz robić? Nie, kurwa. Tak, w sumie się mandatowe światła i opony. O, byle poprawnie. Jasne, na razie. Piechda, 4, 2, następuje do mandata, miło dnia, 4, 2, 1, dobra. Pierwsze co, sprawdzamy tutaj, czy pan ma dobre oponki. I już ma pan złe oponki, tak więc wystawiamy parkowanie ogólnie. Jeszcze będzie na hol. Tak więc 2, 2, mamy zgłoszenie od Adamskiego. Znowu, co tym razem? Podejrzenie popełnienia przestępstwa. To Adamskiego podejrzenia. Nie umarł tylko róż dupę i skróć na nam męki. Nie chcę słuchać dłużej jego skargi. Dobra, przyjąłem. No to chodźmy, bo jesteśmy blisko Adamskiego. Dzień dobry, panie Kelly. Dobry, ten pan coś ukradł? Skądże? To przyjaciel. Mów mi Lewi. Wygląda na tajniaka. W czym problem? Musimy porozmawiać, delikatna sprawa. Zamienia się w słuch.
Nie wiem, czy pan wie, ale moja rodzina zginęła w obozie. Nie, ja pierwsze słyszę. Ostatnio natrafiłem na nowe poszlaki w tej sprawie. Zdałby nazwę obozu i wszystkich blokferów. Jakim to ma związek ze mną? Niech pan słucha dalej. Na liście widnieje niejaki Hakrang Ushid, ale nie znam niestety pełnego imienia. O cholera, myślisz, że to nasz aptekarz? Pewności nie mamy, inaczej nie rozmawialibyśmy. Potrzebuję, aby pan powęszył. Powiedzmy, że się zgodzę. I co dalej? W wymierzeniu sprawiedliwości zajmiemy się my. Jacy my? Słyszy pan kiedyś o liście Vincent... Co? Czyli jednak wywiad. To jak możemy liczyć na oficera? Oczywiście, to mój obowiązek, świetnie. Będziemy potrafili się odwdzięczyć. Gdzie się spotkamy? Bez obaw znajdziemy pana. Zrobić dowody potwierdzające nazwisko przeszłości Kranka. No to kurwa jest taki malutki, delikatny problem, bo Krank to nasz najlepszy kolega z apteki. Znaczy najlepszy, no kolega. Witam pana Posręka, mam przekazać, że bardzo cieszymy się ze współpracy. Polecam się. Świetne co do słyszę pizzy na koszt firmy. Nie! Ja chcę! Oczywiście! No i kurde. Najlepsza pizza na tym rejonie. No 300 minut do przodu. I cyk, ile mamy teraz staminy? Plus 3, zajebiście. O, oponki, opony, łopona. Jeżeli nie wiecie, z jakiego to jest z gry... Wróć, z jakiego to... Nie! Kurwa, jebany radar w dupie. Nie wiecie, jakiej gry było łopona, polecam sobie obczaić Requiem w czas. Bardzo fajna gierka z mojego dzieciństwa, rzecz jasna. Ty. Do której miałem zadzwonić do tego? Dzwonię między 11 na... Do Jabłowskiego ma informację teren, dobra. 11 a 14. Spoko. Idziemy do Krank. O! O! Jest nasz kumpel. Wrócę, jak będę coś miał. Nie mogę dać się podam przez to. O! Kolega długo tu jest? Od samego rana, bo co? Wiesz, który to samochód Kranka? Słowo dziś z pamięcią. 5 dolców ci odświeży, coś sobie przypominam. To może jeszcze piątaka. Dobra, już pamiętam, a co macie do niego? Tego nie mogę powiedzieć. Nie, może piątka z zielonych panu pomoże. Nie, nie powinienem. A jeszcze jedna? Podejrzewam Kranka o przestępstwo. Pana Kranka? Kogo? Jak kogo, ale jego? Tak, ale teraz gadek, która to jego fura. Tamten mini boxer z niebieski, dzięki dostaniesz pieniądze. Skarga na zakłócenie porządku zachodniej części ulicy, zgłoszenie pod adresy, tak Kelly jestem w drodze. Dobra. To jest jego samochód. Szukaj auto.
Ja pierdolę. Teraz to dobrze zrobić. Mogę zrobić tak. Mogę zrobić tak. Mogę zrobić tak. Mogę zrobić tak. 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 Zdupiłem. Ja. Jeszcze raz. Nie, no sprawdź. Nie mogę? Centrala ta jego ściany. Nie mam czasu! Naprawdę, no nie! O, dobra. <laughs> Mogę. Jeszcze raz. Jestem idiotą. Tak. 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 Ej, serio, nie wiem, jak ja to miałem zrobić. Ja pierdolę! Jestem debilem, no. Zaraz Krank wyjdzie i dostanę w pierdol. Dobra, idziemy po 605. Bo dostanę w pierdol. O Jezu. Witam Kelly, mam dla ciebie ważne, siedzimy nasz znajomy, niedawno udało mu się wyjść z więzienia i trochę wcześniej, jeśli nie zrobiłem. Tylko my go szukają, pomóż nam gdzieś ukryć, żeby dziś go nie znaleźli. No nie. Mhm. Dobra. 600, złodziej samochód przez 605. Dobra, na razie. No, dawaj tą policję. Jeszcze te mandaty muszę zrobić. Centralna tego się... Nie mam czasu. Chcę zamiast chodnik przez najwyższy tygodnia, mam tyle władzy, żeby to zrobić. Dobra, dobra, już. Dobra, to jest takie mało ważne. Dobra, to jest to, co... Idziemy do Kranka. Znaczy, idziemy... <clears throat> Przy okazji... O Jezu, jeszcze światło muszę zrobić. Dobra, zjebana jest. Nie, nie, nie. Wygląda jak Adamski. Nie, bo tajniak tam jest wokół tego. Idziemy pod samochód Kranka, chyba że już odjechał. Nie, dalej jest. Ja jestem jakiś idiota, naprawdę, nie, dzisiaj nie mogę sobie przetworzyć to, jak to mam zrobić, nie? Ja pierdolę. Musiałbym go tam odsunąć, ale...
Co? Ja dupię, jestem idiotą jakimś. Nie chce mi się tagować. Jezu, te tagowanie ściany jest bez sensu, naprawdę. To jest taki utrudnienie czasu. To muszę to. Czy mi się teraz zatrzymuje, kiedy przykuję auto? Nie. Nie mam pojęcia, jak ja to mam zrobić. Ej, serio, nie mam pojęcia. Jak ja mam to zrobić? No i się zdupiło, straciłem dwa ruchy. Nie wiem, jak ja to mam zrobić. Serio. No i straciłem robą, ja pierdolę. O, jaki bezsens, naprawdę. Dobra, idę zadzwonić. Ja jestem idiotą, ja dzisiaj nie mogę się skupić, no. Dobra, ja pierdolę, jak ta gra jest teraz. Słyszałem, że masz dla mnie informację, to o torencie tak szukam go, ustaw go w kolejce, dobra, bez monoszyldowy, masz coś dla mnie? Mówiłem, że będę ci pomagał, no mówiłeś, a jak dotrzymuję słowa, idź do Ricka, powiedz, że przysyła cię Wallace, on pokieruje cię dalej. Dzięki stary, złap go. Rick? Dalej ja się bawię z tym samochodem, co? Jak ja mam to zrobić? Mogę zrobić to tak. Wow! Za czwartym razem się udało, co? To się udało. Ciekawe, co tam Krango nagrał. Gdzie by to otworzyć? Ja już wiem, gdzie to mogę otworzyć. W Wormwoodzie. Chciałbym powiedzieć, że jest pan chlubą naszej dzielnicy. Pozwoli pan, że ucisnę pana. Gdyby pan potrzebował oddanych ludzi, takich jak... No, wiem pan, że dużo czasu spędzam w oknie. Niech pan ci nie wpadnie. Albo tego, Hard Ricka Cafe. Dzień dobry, panie Kelly, dzień dobry. Mam taką dziwną wiadomość, słucham Welly.
Wells? Mam coś, co szukają Rosjanie. Mam pewien jako o dziewczynę. Okej, zobaczmy. Zdobyć... Dzień dobry panowie, dzień dobry, mam coś dla was, jakiś dziwny pakunek, proszę pokazać, a tak rzeczywiście to dla w zamian. Dobra, słuchajcie, dziękuję, to nie do końca to, szukam pewnego człowieka, wszyscy go szukają, ale co pan, bo dostarczyć to trzeba, więc odwrócimy się liczbami. Sergio uwielbia matematykę. Budynek opisuje liczby 23 27, mieszkań to liczba liczby pierwszych, w numerze budynku na naszej ulicy. Nie możesz prościej, pomiędzy 601 prościej się nie da. Pan Lewi dobrze pana wie. Pan Lewi dobrze pana wie, jest szczególnie mocno zmotywowany. Niech was szlak trafi. Proszę nie zapominać o haśle Wostok. Kurwa mać. Cieszę się, że możemy pomóc. Ja pierdolę! Więcej zagadek się nie da, budynek opisuje liczbę 23. Aaaa! Wostok. Hasło jest Wostok. Otworzyć kasetę. Wiem, gdzie mogę kasetę otworzyć jeszcze. Wostok. Muszę zapamiętać, że hasło to jest Wostok. Po drugie primo, ja mandaty nie zrobiłem żadnych, opony. Dobra, opony mam zrobione. Wystaw mandat, ogumienie. Hasło jest Wostok. Tak więc idziemy do odtwarzacz tego, do Hi-Fi Radio Television. Oni ma tam telewizję. Mogę otworzyć kasetę, pan oficer pokaże. Co my tu mamy? Gra jest silniejsza, ale fatalna jakość. Wygląda to jak typowy film z wakacji. Fal polarze Ruchanko. Ruchanko, czy pan mówi? No patrz pan sam. O, w mordy, czy to nie Norma z Dinera? Aha, a na niej nasz poczciwy aptekarz Krank. Stary, ale jary. Zaraz, zaraz, czy to jest? Czy on jej robi resuscytację? Mi to wygląda na stare, poczciwe 69. Nie, przecież się on ją ratuje. Cholera, faktycznie. Ale czy on miałby to ukrywać? O jest, jeszcze coś drugie nagranie. Dużo straszniejsze, straszne. Jakieś kolekcja, mundury. Na pewno tropiki, ale wszystko niewyraźnie. Gówno widać. Jest jak to w stanie to wyostrzyć, to pilne. Myślę tak, że to na jutro będzie. Świetnie, będę do samego rana. Dobra. On może wiedzieć coś o przyszłości Kranka, notka. Candy na jutro naprowadzi część. Wypytaj Normę o właścicielka Moonwalku o Hermana Kranka. Czy centrala, złodzie samochodu. Dobra, nie mam czasu. Jakie żarówka tutaj się pali?
Nie, idziemy do Moonwalka. Wypytamy o Kranka. Kranka. O, witam w tej gorącej kawki. Jest tutaj w sprawie Hermana Kranka, w jego burzliwej wakacji. Ojej, coś mu się stało. Należało zadać jedno pytanie. Czy to tobie wtedy coś się stało? Cholera, skąd pan wygadał się? To nie ma teraz znaczenia. Mieliście albo nadal macie romans. W dodatku zawdzięczasz mu życie. Nadal nie rozumiem, po co to panu. Przy tak bliskiej relacji myślał, że opowie o swojej przyszłości, na przykład czy zajmowała się podczas wojny. Oficerze, nie wiem, co insynuujesz, ale powiem to raz. Nie znajdziesz tu promieniu kilka kilometrów nikogo wspanialszego od Henryka. Przez lata pomagał tutaj wszystkim. Udzielał się charytatywnie, a swój cały majątek zarobiony w Europie przeznaczył na pobliską szkołę. Mamy kontynuować? To piękne z jego strony, ale żadne ale, wracam do klienta. Nawet jeśli ma coś na sumieniu, dawno spłacił to z nawiązką. Zrozumiałem i przemyślę to. Policja -2, to co dochodzenie robię. Tu jest Żarówecka. Wystaw, mandat, oświetlenie. Dobra, na spokojnie. Od 601 do 603 Candy na jutro naprawił część nagrania. Budynek opisuje liczbę 23 27. Mieszkanie to liczba... Volt. Kurwa, zapomniałem hasło już. Czemu... O, od 601 do 600... Ile? 633? Dobra, zacznijmy od końca, no. Budynek opisuje liczbę 23 27. Mieszkanie to liczba liczb pierwszych w numerach budynku na naszej ulicy pomiędzy 601. O, co? Ja pierdolę! Jeszcze raz. Budynek opisuje liczby 23 i 27. Mieszkanie to liczba liczb pierwszych numerach budynków na naszej ulicy pomiędzy 601 a 603. 633. Nie rozumiem. Dalej ja nic nie rozumiem. Kurtz, Jackson, Telo, Borens, Miller. Zapomniałem hasło. Walter? Dobra, w międzyczasie będę dawał mandaty za to. Zaś... Mam. Już dałem.
Dobra, wiecie co, nie będę się denerwował, zobacz co na internecie, bo nie chce mi się myśleć, naprawdę, nie chce mi się. Nie mam głowy do tego dzisiaj, tak zaraz wracam. Dobra, i jesteśmy z powrotem, jestem dzbanem, chodzi w budynek opisany liczby 23-27. Jak to sobie zobaczyłem, to ogarnąłem. Fakt, budynek opisany liczby 23-27. 23-27 to jest 23 razy 27, tak? To jest numer 621. John James, to jest 6, da, hasło Vostok. Wsio, prodiatkie, wchodzi. Proszę bardzo, hej, kto to jest? A to taki gieroj, którego wszyscy szukają. Terence. Tu tacy do nas dobrzy ludzie rodzice. Dobra, mogę z nim pogadać? Gadaj, zapracowałeś na to. Dobra, Terence, gadaj co wiesz. Chcę mieć święty spokój. Dogadajmy się, to pomogę. Z tobą ty też jesteś jak ja. No to też się jeszcze zobaczy. No po co się tak włamaliśmy? No właśnie po co? Kolega zarobił kulkę. Ciebie ścigają. Nie opłacało się. No nie fanty spoko, no nie fanty spoko, tylko ta pierdolona kaseta. No właśnie o co chodzi? Stary, to jakiś trafny materiał. Tak porem tylko, że z Angie. Ale nie mamy o co to afera. Masz tę kasetę? Mam, ale nie tutaj. Potrzebuję jej. Zapłać mi. Muszę mieć kasę, aby ją zniknąć. No i jeszcze mam wisi za ochronę. Ile chcesz? Tysiak. Pojebało cię? Choć 5 stów, dobra? Muszę zniknąć na dobre. Dobra, jutro czekasz na mnie Urika. W takim ustronnym miejscu. Stoi? Ale przyniesiesz kasę. A oddasz też diamenty? Stary, dawno już ich nie mam. Poszły do pasera, a kasę przepiłem. Więc lepiej nie zgub taśmy. Do jutra. Jest, udało się. Udało się, jestem idiotą, ale z pomocą tego YouTube'a udało mi się ogarnąć. To było tak proste, nie, zaspany jestem na matematykę. Udało się coś znaleźć na krankę, jestem na tropie. Znalazłem jego w samochodzie, taśmę, jutro dowiem się, czy to jest ciekawa. Dobra robota. Będę czekał na informację. Dobra, super. Nie zrobiłem mandatu jeszcze z światłami. Więc będzie koniec zmiany, czas... O ja pierdolę. Ale dupa. Zrobiłem połowę mandatów. Ale będzie wsiamać, wsiok, dupa lać. No i ten dzień powtórzę. Minus 3,50. Dobra, 600. Mam 500. Dobra, nie będę się powtarzać. Jest git. Mam 7 stów jeszcze, 7 dolców. Tak więc mam jeszcze 500 dolców, żeby mu oddać. Zostaje mi 256 dolców. Tak więc jest ok, jest spoko. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Trzymajcie się. Na razie. No i cześć.